Zapraszam na spacer po ogrodzie botanicznym w Bergamo. Widok na góry przepiękny. Podejrzewam, jakby była w pełni słoneczna pogoda, to po prostu wrażenie byłoby niesamowite. Lecimy! Warto tutaj, słuchajcie, wpaść, żeby odskoczyć od tego tłoku na ulicach Starego Miasta Bergamo i trochę odpocząć. A w tle oczywiście skrzypce, jak żeby inaczej. Ustita, czyli wyjście. Tam byliśmy.
Sì, sì.
Przed nami piękny japoński bananowiec, którego muszę wam pokazać, a szczególnie jego owoc. Jest dosyć dziwny. A obok rosną też palmy, chyba kokosowe i ogórki. Pomidory, przepraszam. Pomidory. To jest kapusta na pewno. Piękne palemki. No i znowu kolejny piękny widok. I przeogromna agawa. A pod nią znowu palemki. Bardzo fajnie to wygląda. I bardzo fajnie się tutaj chodzi. Wśród tej zieleni. I zaraz wam pokażę, jak tu trafić. Można się zapytać kota, albo drugiego, albo jednego. A można po prostu, tam mamy stare miasto, <clears throat> podejść. Prościutko, też ciekawe.
Magnolia. Bardzo fajne owoce, kwiatów nie widać. Chyba już za późno na kwiaty, ale bardzo ładna. I zaraz wam pokażę. Piękny widok na Stare Miasto, naprawdę robi wrażenie. Też tu jest jakaś piramida, która nie wiem, czy ktoś to ją buduje, czy jest ona jakaś... Ale mi się wydaje, że to chyba ktoś buduje. Nie, nie wygląda chyba na starą, widzicie? Tutaj zaraz wam pokazuję. Czubek właściwie jej. Chyba, chyba jest to współczesne. Chociaż już sam nie wiem, powiem wam. Idzie czasami zgłupieć po prostu. Człowiek nie wie. I tutaj mamy, tutaj mamy niedaleko końcowy autobusów, które wjeżdżają na Stare Miasto. No i kierując się, żebym się nie pomylił, w lewo od tych autobusów, dojdziecie właśnie tu do wspaniałych ogrodów botanicznych. A to chyba jest jednak stary budynek, tylko że odnawiany. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję za uwagę w tych pięknych klimatach słonecznej już, słonecznego już w końcu Bergamo.
Sì, sì.